Dzień dobry, dzisiaj materiał w całości o środkach do mycia rowerów. Oczywiście głównie tych tańszych, za oknami późny jesienny klimat, co oznacza, że każdorazowy powrót z wycieczki rowerowej będzie wyglądał właśnie tak. Rower skąpany w organicznej posypce. No i przecież trzeba coś z tym zrobić. Sprawdźmy zatem, z którym z środków będzie to najłatwiejsze. W teście wezmą głównie udział środki określane jako dedykowane do rowerów. Raczej z niższej półki cenowej i wiem, ten muc off na samym początku może na to nie wskazywać, ale jeśli kupimy go w półlitrowej wersji bez spryskiwacza, to wychodzi mniej niż dwadzieścia złotych. Kolejnym w stawce jest Mud Off od Tenzi. Cóż za podobieństwo, racja? Speedclean osiemset dziewięćdziesiąt na trzecim miejscu w wersji offroad, czyli środek typowo do błota, jak poprzednik. Na miejscu czwartym trochę ciekawostka bardziej niż zawodnik, bo jest to degreaser od Speed Cleana, ale wiem, że niektórych kusiłoby, żeby sprawdzić go na całym rowerze, więc robię to za was. Piątka to Bike on Wax, środek do wszystkiego, bo na samej etykiecie mamy Clean and Degrease. Czy on jest taki do wszystkiego, to się okaże już za chwilę. Szóstka to powrót Tenzi, ale w odsłonie dedykowanej do rowerów. Siódemka Expand z dedykacją do rowerów, ale też najmniej pojemny. Od ósemki zaczynają się benchmarki, pierwsza z nich to woda. Dziewiątka to Dimer, aktywna piana w rozcieńczeniu jeden do czterdziestu, jeden do pięćdziesięciu, czyli proporcja do mycia zasadniczego. Na sam koniec Ferry, czyli płyn do mycia naczyń. Tyle z prezentacji zawodników i zaczynajmy testy. Każda z dziesięciu próbek ma identyczną budowę. Od prawej odrobina spracowanego oleju, stare zaschnięte ziemne błoto na folii o strukturze skórki pomarańczy z delikatnym zabrudzeniem powyżej głównej plamy. Coś w stylu maźnięcia palcem. Na lewo od czarnej folii rozsmarowana świeża organiczna próbka, mocno przesmarowany łańcuch i duża pajda organicznej brei zakończona na lewym skraju starym, nieczyszczonym od pięciu sześciu lat łańcuchem. Każda z próbek została potraktowana chemią w identyczny sposób. Spryskana po całości na bogato, a później czas na namakanie sto dwadzieścia sekund i finalnie spłukana wodą. pięć rzędów po pięć pryśnięć, tak dwukrotnie, czyli pięćdziesiąt spryśnięć z podobnej odległości. Każdy środek ma swoje zalecenia, żeby odczekać trzy do pięciu minut, inne piszą o trzydziestu sekundach, ale uśredniłem to do dwóch minut, żeby właśnie to chemia pokazała, co potrafi w tych preparatach. I same testy przebiegły zaskakująco monotonnie. Degreaser najlepiej zdjął olej, środki do mycia błota dobrze zdjęły błoto, poza jednym końcowym zaskoczeniem. Numer dziesięć. Płyn do mycia naczyń. Powiem wam, że byłem w lekkim szoku, bo dołożyłem starań, żeby próbki były możliwie jednakowe. Ważyłem błoto i tak dalej, więc to nie był efekt przypadku. Ale spokojnie. Z ostatecznym werdyktem zaczekajmy do oglądania próbek na sucho. Zrobiłem w tym miejscu bardzo dokładne podsumowanie każdej z próbek, ale oszczędzę wam tego. Słuchajcie jedynie właściwego ekstraktu.
Muc Off ugryzł próbkę zaschniętego błota najbardziej, ale myślę, że w czwórkę razem z Mud Offem, Offroad od Speed Cleana i Tenzi Bike bardzo, bardzo podobnie, a różnice między nimi mogą być spowodowane jedynie metodą badawczą. Wspólnie jak dla mnie zajmują jedno czołowe miejsce. Degreaser jako ciekawostka niczym nie zaskoczył. Do błota się nie nadaje, ale olej usuwa jak złoto. Co oczywiste, poradził sobie z zabrudzeniami na łańcuchu, ale tych totalnie zaschniętych bez szorowania nie ruszy. Numer pięć to Bike on Wax i nie sprawdza się tu powiedzenie do wszystkiego to do niczego, ale jest on, mam wrażenie, dla takich mniej hardkorowych rowerzystów. Próbkę błota zdjął gorzej niż środki do błota dedykowane, bo zostawił widoczne to cieniutkie zabrudzenie nad główną plamą, ale z kolei zabrudzenia z łańcucha zeszły odrobinę lepiej niż przy tamtych środkach. Takie coś pośrodku odtłuszczacza i usuwacza błota. I poza benchmarkami, które wymagają osobnych paru słów, została siódemka, czyli Expand, aktywna piana do rowerów. Sam nie wiem, jak go sklasyfikować. Cieniutkie, zaschnięte zabrudzenie zdjął, ale główną pajdą błota mam wrażenie, że mało co się zainteresował, więc wypadł poprawnie i jeśli możecie go kupić w dobrej cenie, to do drobnych zabrudzeń może okazać się w sam raz. Woda chyba nie wymaga komentarza. Narobiła tutaj, przynajmniej w przypadku łańcuchu, większych szkód niż pożytku. Dimer? Łańcuch odmył porównywalnie do degreasera i błoto nadszarpnął też niczego sobie, ale trzeba pamiętać, że jest to środek niebezpieczny dla uszczelnień, powierzchni waszej amortyzacji czy lakieru. Zbyt mocna koncentracja potrafi zdejmować kolory z rowerów, więc uważajcie. No i na sam koniec płyn do mycia naczyń. Na początku byłem zachwycony, bo zaschnięte błoto spenetrował niczym gravele rynek rowerowy, ale wyschnięta próbka rzuca inne światło na sprawę. I cóż z tego, że główna pajda została wnikliwie spenetrowana, gdy nawet najmniejsze zabrudzenia ledwo zostały ruszone. I jakie są moje wnioski? No bez szorowania czy myjki ciśnieniowej dedykowana chemia robi robotę, ale przy powierzchownych zabrudzeniach. Temat wymaga zdecydowanie dalszych testów, porównań, ale w zdecydowanie bardziej metodyczny sposób. Pasuje zrobić jakiś zraszacz elektroniczny albo coś w tym stylu, który pozwoliłby te próbki równomiernie wodą spłukiwać, bo mimo metody, którą miałem i była powtarzalna, mam wrażenie, że mogła mieć ona znaczący wpływ na efekty całego testowania.
Zatem jeśli chcecie wesprzeć to, co robię i pomóc mi tworzyć rzetelne porównania tego typu, to zachęcam do komentowania i dzielenia się swoimi sugestiami poniżej. Po prostu zrobimy to na przyszłość razem lepiej. To dzięki moim patronom ten materiał nie ma sponsora i mogę powiedzieć o każdym z środków, co tak naprawdę uważam, co zresztą usłyszeliście. Napiszcie, które według Was środki wygrały dzisiejsze zestawienie. I pamiętajcie, że jest to zupełnie subiektywny test, nie jest on wolny od błędów wykonania i nie ma co go brać za absolutny pewnik. I jeszcze na sam koniec wyniki konkursu z materiału o zestawach do odpowietrzania. Wygrywa Grzechu. Niekonwencjonalne zastosowanie takiego zestawu? Proszę bardzo. Odciąganie dziecięcych smarków. Pamiętacie, tu taką pomarańczową gruchą. Fu. Nie przyszłoby mi do głowy. Grzechu, wygrywasz, odezwij się na maila. Zapraszam na moje inne media społecznościowe i to tyle z mojej strony na dzisiaj.